Po stronie antyterrorystów mamy do wyboru dwie główne bronie typu rifle, M4A4 i M4A1-S. Każda z tych broni jest inna i daje nam inne możliwości. I tak od zawsze rodzi się pytanie, która M4 jest tak naprawdę lepsza i w jakiej sytuacji. Ja jestem Maciasty i dzisiaj pomogę wam wybrać tą lepszą M4. M4 to definitywnie jedne z najsilniejszych broni typu rifle po stronie CT. Jednak wszyscy wiemy, jak drogie jest całkowite wyposażenie po tej stronie. Obie bronie kosztują 3100 dolarów i takie najbardziej widoczne zmiany jesteśmy w stanie dostrzec prawie od razu. To są takie rzeczy typu tłumik, który posiada właśnie M4A1-S i sprawia, że nasze strzały są prawie niesłyszalne. Natomiast M4A4 nie ma już tego tłumika, co sprawia, że jest ona bardziej głośna. Inną widoczną różnicą jest pojemność magazynka. M4A1-S posiada 20 naboi w magazynku i dodatkowe 40 w zapasie, co sprawia, że raczej nie powinniśmy skanować wszystkich smoków i ścian na początku rundy, gdyż po prostu pozbawimy się naboi. Natomiast M4A4 posiada już tych naboi zdecydowanie więcej. 30 naboi w magazynku i dodatkowe 90 w zapasie sprawia, że osoby lubiące trochę posprejować czy poskanować będą zdecydowanie zadowolone. Najciekawsze rzeczy zaczynają się jednak dziać podczas strzelania. Mam tutaj na myśli strzelanie na dalekie odległości. Postanowiłem sobie więc sprawdzić, ile wynosi zadawany damage na przeciwnikach z Kevlarem. Co zobaczyłem? Pomimo tego, że bronie te mają de facto taki sam damage, który wynosi 33, to jednak M4A1-S okazała się mocniejsza od zwykłej M4. Sprawy miały się podobnie, gdy testowałem to na przeciwnikach bez Kevlara. Tutaj również M4A1-S okazała się mocniejsza. Już może nie aż tak jak w poprzednim przypadku, ale jednak nadal. Te same testy przeprowadziłem również na dalszych odległościach. Tutaj już różnica była znacznie większa, oczywiście na korzyść M4A1-S. Na podstawie tych eksperymentów, jak i informacji, można spokojnie powiedzieć, że to M4A1-S na dalsze odległości jest bardziej celniejsza i na dodatek zadaje więcej obrażeń. Dlatego nasuwa się wniosek, który jest jak najbardziej prawdziwy, że wraz z zwiększającą się odległością damage M4A4 spada zdecydowanie bardziej niż M4A1-S. Dla M4 damage spada ten o 3% na 500 unitów, czyli około 13 metrów. Natomiast dla M4A1-S o 1% również na 500 unitów. I tak na przykład damage dla M4A4 na odległości około 51 metrów wynosi 29,21, natomiast dla M4A1-S 31,7. To, co sprawia również, że M4A1-S jest lepszym wyborem, to recoil. Jak widać, recoil M4A1-S jest zdecydowanie mniejszy i łatwiejszy do planowania niż ten od M4A4. Na dodatek, jeżeli jesteśmy osobami, które raczej tapują niż sprayują w grze, znowu lepsza będzie M4 z tłumikiem. Siła tapowania dla M4A1-S wynosi 60%, natomiast dla M4A4 już tylko 56%.
Póki co wynika, że to M4A1-S jest zdecydowanie lepsze od swojej zamienniczki, lecz są też plusy, które przemawiają za M4A4, takie jak chociażby większa ilość naboi. Sam osobiście jestem osobą, która bardziej sprayuje niż tapuje, dlatego w moim przypadku to właśnie M4A4 jest lepsze. 30 kul do wystrzelenia naraz, podobnie jak w AK-47 nadaje się idealnie do sprayu przez smoki czy ściany bez obaw o brak amunicji. Nie dość tego, M4A4 może wystrzeliwać swoje naboje szybciej. Szybkostrzelność wynosi dla niej 667,67 rounds per minute, natomiast dla M4A1-S szybkostrzelność ta wynosi 600 rounds per minute. Różnica wynosi około 11%, co na taką grę jak CS jest dużo. Na dodatek, jeżeli chcielibyśmy postrzelać w podskoku, np. na ten tak zwany kukli style, to M4A4 również okaże się lepsza. Niedokładność dla niej wynosi 94,41, natomiast dla M4A1-S 96,67. Przechodząc do konkluzji, obie bronie mają swoje plusy, jak i minusy. Jedna zadaje więcej obrażeń, inna natomiast ma więcej kul. M4, którą wybierzesz, zależy od ciebie i twojego stylu gry. Każdy przecież preferuje co innego. Jednak to M4A1-S powinno się wybierać w sytuacjach, gdzie możemy wykazać się dokładnością strzelania, czy w sytuacji, gdy odległość jest większa, np. na mapach typu Dust 2 czy Overpass. Natomiast M4A4 na mapach, gdzie odległości są bliższe, a przeciwnik może nas zaskoczyć niespodziewanym rushem. To właśnie M4 okazuje się lepszym wyborem. M4A4 również zapewnia dużą pojemność magazynka, co sprawia, że gracze, którzy bardziej sprayują niż tapują, powinni ją wybierać. Decyzja należy do ciebie. Na tę chwilę to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie tego filmu i jeżeli chcecie, bym porównał jakąś jeszcze inną broń, to napiszcie o tym w komentarzu. Pozdrowienia dla Radzioca, Nastela, Domiego 123, Galaxiego, Mateusza Lisa, Alana Potockiego, Bereka, Xvenasa, Barakusa Obamusa, Crazy Foxa 222 TV, Lukara, Luki Bossa, Bartka Grenda, Jokera 137, Lysę, Mr. Oziego, Szymona Bronickiego oraz Kubusia. Dzięki, że jesteście, miłego dnia i do zobaczenia.